Witam Was. Dzisiaj znowu mamy unboxing. Jak widzicie, zaopatrzyłem się w starter packa z T-Mobile Ekstraklasy. Tak on wygląda z przodu. On kosztuje tylko 45 zł, chciałem dodać. Zawiera klaser, 5 saszetek z kartami, 3 limitki i mini listę kontrolną. W środku też mamy starter na kartę T-Mobile. Mamy ten. Poczekajcie, bo muszę zamknąć drzwi, bo mi trzepały. Dobra. Mam, czyli będziemy mieli 33 nowe karty. Także zabieram się do otwierania tego oto startera. Dobra. I na początek mamy tutaj album na karty. Mamy tutaj zawodników. W tym roku zauważyłem, że mamy trenerów, ale nie mamy z kolei, nie mamy, jak to się nazywa? Nie mamy kart logo, za to też nie mamy oddzielnie, nie mamy bramkarzy, mamy mistrzów obrony. To są i obrońcy, i bramkarze. Mamy tutaj, czekajcie, mamy mini listę kontrolną. Aha, czyli to są takie oto karty. Aha, no tak, bo przecież trener to tak wygląda, ma logo i swoją twarz. Więc tutaj mamy kartę T-Mobile'a. I za chwilę Wam pokażę, mam dwie limitki. Fajna limitka. Jeszcze tutaj wysypię resztę. Mamy trzecią limitkę. I mamy tak, na początek, może to fajniejszą na koniec. Filip Starzyński. Fajne te karty w tym roku zrobił. Naprawdę mi się podobają. Ruben Jurado i Mirosław Radowicz. Lubię tego zawodnika. Naprawdę. No i do tego jeszcze mamy 5 saszetek, które dzisiaj sobie otworzymy. 5 takich saszetek, które kosztują 3,90 normalnie. Więc jedziemy z tym koksem. Karty są naprawdę świetne, mówię wam. Adam Marciniak. Na początek Dariusz Formela, Sergiusz Prusak z Górnika, Darosa, Boguski i wschodząca gwiazda Dawid Kownacki. Zacząłem znowu wstawiać karty na tutaj na ściankę. Teraz inaczej otworzyłem i mamy tutaj kolejnego mistrza obrony. A nie, to jest mój pierwszy mistrz obrony, przepraszam. Dariusz Trela.
Kamil Poźniak, Kuciak, Duszan Kuciak, Łukasz Surma, Damian Chmiel i wschodząca gwiazda Szeliga. Dobra, saszetka numer 3. Teraz jeszcze całkiem inaczej otworzę. I mamy pierwszego też ulubieńca fanów. Zaraz Wam go pokażę. Nabil Ankur, Tomasz Nowak, Dariusz Dudka, chyba moja powtórka. Jan Kocjan, moja powtórka, super, naprawdę. Gwiazda Ribeiro i ulubieniec fanów Kasper Hamalajen, nie pamiętam. Nie wiem. No to jeszcze dwie nam zostały. Teraz otworzę w sposób taki. O, mamy zasady gry chyba. To są... Tak, to są zasady gry. Fajnie Top Mistrz wygląda, bo jest i koszulka. I tak, Kasper Hamalajen, Hamalajen, tak. Przybylski, Kamiński, Gomes, Mila na gwieździe i kolejny ulubieniec fanów Łukasz Madej. I ostatnia saszetka, którą sobie otworzę nożyczkami. No weźcie, dajcie chociaż kluczowego zawodnika, no. Nie bądźcie tacy. Paweł Sobolewski, Adam Danch, Klepczyński, Frączczak, Jankowski, wschodząca gwiazda Szewczyk, super. Już się mogli lepiej postarać i dać mi jakiegoś top mistrza albo game changera chociaż, czyli tego kluczowego zawodnika. No nic, musimy jeszcze trochę na to poczekać, więc to by było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was, cześć!